Dobry wieczór.
Witam serdecznie, dzwonię w sprawie owczarka niemieckiego.
Tak, słucham.
Jestem zainteresowany kupnem psiaka.
Mhm. No, okej.
Zawsze chciałem mieć pupila, wie pan, nigdy nie miałem psa, a zawsze chciałem pupila. Miałem chomika, miałem kanarka w domu, a nigdy nie miałem jeszcze psa i chciałbym, no takie wie pan, chciałbym po prostu zaopiekować się fajnym pieskiem, troszkę doświadczenia, wie pan, o co chodzi.
Tak.
Na spacer powychodzić z nim i tak dalej, dziewczyny na niego powyrywać.
No. <laughs> No, dobrze, nie ma problemu, oczywiście.
No ale pan, no niech pan mi nie powie, że jak pan idzie z psem, to dupeczki nie ścinają. No ścinają, no taka jest prawda, prawda?
Znaczy ja akurat mieszkam na wsi, to nie chodzę jakoś, tutaj żadnych dupeczek nie ma dookoła, także.
O kurde, to przerypana sprawa. No dobra. A łapę podaje taki pies? Bo to będzie sztynks, jak podejdzie dziewczyna, powie łapa, a pies się odwróci dupą do niej. To będzie sztynks. Muszę mieć wychowanego, ładnego psa.
To znaczy ja sprzedaję szczeniaki, to wie pan, to już zależy od pana, jak pan sobie wychowa.
Trzeba nauczyć, rozumiem, tak? Rozumiem, że...
No, to bo na.
Ale akcja.
Tak.
No dobra. No dobra, no to no co, no 2300. Ja tu też ze względu na córkę chciałbym takiego pieska, wie pan?
Mhm.
Bo też właśnie chciałem zawsze mieć córkę, bo też że na dzieci też ma wyrywać dziewczyny, prawda?
Dobrze. No pewnie tak. <laughs>
No to też właśnie sobie skombinowałem dzieciaka. Teraz na pieska zobaczymy, może wyjdzie. Później zobaczymy na co.
No.
Pan lubi na pieska?
<laughs>
Powyrywać dziewczyny? Czy pan co innego? <laughs>
Nie, ja chwilowo nie mam czasu na dziewczyny.
Aha, rozumiem. O kurde, to co pan? <laughs> Nie ma... Jeszcze tego od chłopaka nie usłyszałem nigdy, nie mam czasu na dziewczyny.
<laughs> No nie mam czasu. Jestem za bardzo zapracowany.
Dobra, to ja dam córeczkę, bo to też ze względu na nią ten piesek będzie. Dobra?
Mhm. No dobrze.
Halo, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Proszę pana, ja chcę tego pieska, cholera. O, ja się w nim zakochałam już chyba. Proszę pana.
<laughs> Tak, do którego chcesz pieska? No to na zdjęciach są każdy inny, także możesz sobie wybrać jakiegoś tam.
Tego owczarka niemieckiego. Gdzie on jest śliczny do cholery. Proszę pana.
Proszę, Nie rozumiałem za bardzo.
Owczarka niemieckiego chcę. Takiego bydlaka, żeby on urósł i był bydlak taki.
Tak, tak.
Taki, wie pan, kawał chłopa.
No dobrze, dobrze. Z tego trzeciego zdjęcia, może ten jest taki największy, najpotężniejszy, to może być ten.
To widać, że to kawał kundla, nie?
Mhm. Tak, tak.
Ja potrzebuję takiego, wie pan, bo u nas na podwórku są takie chłopaki i potrzebuję ochrony, bo nie ma opcji. Jak idę, to tak się na mnie patrzą, że cholera jasna, trzeba ogarnąć psa jakiegoś i go wypuścić na nich, tylko ten musi urosnąć i kiedy on będzie taki duży?
Więc mniej więcej po roku, nie? Tak, no powiedzmy no 8 miesięcy to już ma taką wielkość takiego owczarka, później to on troszkę podrośnie, a ogólnie jest tak 8 miesięcy, no to w tej chwili jak będę sprzedawał, to będzie miał niecałe 2 miesiące, no to jeszcze pół roku i będzie już taki duży.
A ten, proszę pana, a ten piesek, to on taki wściekły czy nie?
Wściekły? Nie rozumiem, o co chodzi.
No bo on tak spod byka się patrzy na zdjęciu.
Nie, one są przyjazne, spokojnie. Są zrównoważone.
Ale nie, on tak spod byka patrzy, ja widzę.
No może akurat tak spojrzał, no nie wiem.
Słucham?
Mówię, może akurat tak spojrzał do zdjęcia, ale są bardzo przyjazne, psy, spokojnie.
A ładnie pozował do zdjęcia?
No, w miarę ładnie.
O, to mądry piesek.
Mhm.
To ja daję ojca jeszcze, co?
No, oczywiście, dobrze, daj tatę.
Tato, trzymaj tego pana i bierz tego bydlaka. Trzymaj.
No, halo?
Halo, tak, no.
No, ja wezmę tego psa, wie pan? Jakoś utargujemy się, 2300, pan chce.
<clears throat> No ja wiem, że bardzo nie ma z czego się targować, bo kiedy będzie miał paszport, chip, wszystko co potrzeba.
Mhm, a jakbyśmy ogarnęli na raty?
Nie wiem, to... Znaczy, no na początek to na pewno chciałem zaliczkę jakąś, nie, żeby pan wpłacił, żebym wiedział, że pan na pewno tego psa weźmie, nie?
No ja panu daję tak o, 5 dych w łapę, a resztę na raty jakoś.
Że co, że 50 zł, tak?
No, 5 dych panu daję. Zaliczki. 50 złotych. A później będę panu po stówkę rzucał miesięcznie, czy coś. Się dogadamy jakoś.
Nie, proszę pana, na raty to ja nie idę, nie, nie.
Pod zastaw dam panu autograf Beaty Szydło.
<laughs> Nie, dziękuję. Nie zbieram autografów.
Aha. A co pan zbiera?
Nic nie zbieram, proszę pana.
To córkę dam panu pod zastaw.
Nie, proszę pana, nie wiem, jak tam niech się pan zastanowi, jak coś, to niech pan, mogę pan wysłać dalej, to pan zrobi tam i
Dobra, dobra. Nie, nie, nie.
chociaż z 500 zł zaliczki i tyle, i będzie, jeśli jakimś cudem bym nie wyhodował tego psa, to zaliczkę zwracam. No tak wszyscy robią, także nie wiem, no ja to nic nie wybieram.
Ale ja nie jestem wszyscy, proszę pana. Ja jestem Adrian i ja robię wszystko po swojemu.
No, ja też robię po swojemu, proszę pana.
No nie, no pan mówi, że tak robią wszyscy, czyli nie robi pan po swojemu. Bo pan chce zrobić tak jak wszyscy.
No, robię tak jak chcę. To, że robię tak jak wszyscy, to nie znaczy, że dlatego, że tak wszyscy robią, to dlatego, że ja...
No ale pan nie, bo pan powiedział przed chwilą, że robię tak jak... Że robię, że też pan robi wszystko po swojemu. Ale jednak pan nie robi.
<clears throat>
Dobra, proszę pana, ja się do pana jutro odezwę, ja podam może mojego maila, niech pan mi wyśle tam parę zdjęć jeszcze tego pieska, dobra?
No dobra, to wyślę panu w piątek, bo teraz wyjeżdżam za granicę. Także mnie nie będzie jutro.
Dobra, to niech pan zapisze tam mojego maila, no.
Aha, mam zapisywać?
Słucham?
Mam zapisywać, czy co, czy pan mi podeśle SMS-em?
Nie, ja panu podyktuję teraz, wie pan? Tylko niech pan... <clears throat> Tylko niech pan zapisze go. I pan mi po prostu podeśle jakieś zdjęcia pieska i tak dalej, okej?
Dobra, już moment, zapisuję chwilę.
Okej.
No, niech pan mówi.
Gorący delfin 123@o2.pl.
Gorący delfin, tak?
No.
Tak. Gorący delfin, jak tam było dalej?
123@o2.pl.
123@o2.pl, tak?
Ta. Albo niech pan nie wysyła w sumie. Dobra, jakby ja pogadam później z żoną, jak będziemy chcieli tego psa, to się odezwiemy, ta?
No dobrze, nie ma problemu.
No to jak coś to ten. No ale na razie jeszcze nic nie wiadomo, także jak będzie kupiec, to niech pan sprzedaje, nie? Ja z żoną się dogadam.
No, rozumiem.
Dobra, to z farcikiem.
No dobra, dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dobranoc. Ta, krótka piła.